Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o samochodach używanych, <clears throat> tym razem BMW X1 drugiej generacji, model F48. Czyli auto zaprezentowane, produkowane od 2015 roku do 2022. W tym roku zaprezentowano następcę. Co można powiedzieć? Jest to SUV segmentu C, albo inaczej crossover, chociaż bardziej SUV według mnie, pięciodrzwiowy, oferowany z kilkoma silnikami benzynowymi oraz diesla. Skrzynia sześciobiegowa automatyczna albo ośmiobiegowy automat, napęd na przód lub AWD, długość samochodu 443 cm, szerokość 182, wysokość 161, rozstaw osi 267 cm. Konkurent takich aut jak Volvo XC40, Audi Q3, Volkswagen Tiguan, czy Lexus UX, czy Mercedes GLA. Wszystkie te samochody były omawiane praktycznie przeze mnie. Co można powiedzieć o samym BMW X1 drugiej generacji, o nadwoziu? Na pewno nadwozie jest dużo bardziej nowoczesne, powiedzmy, kształtowo, charakterystyczne reflektory, duże wloty powietrza, grill. To wszystko się może podobać. Tylne lampy także nawiązujące do większych modeli BMW. Tutaj samochód jest kompaktowych rozmiarów, aczkolwiek nie jest zbyt mały. Co do wnętrza, charakterystyczne dla BMW kierownica, kokpit, system multimedialny z ekranem wystającym. Jedyne, co się rzuca w oczy może bardziej, to skrzynia, drążek skrzyni biegów, który jest trochę bardziej dłuższy, większy niż w przypadku innych modeli BMW X. Tutaj w BMW X1 jest większy po prostu. Co do wnętrza, fotele w zależności od wersji mogły być standardowe, komfortowe, sportowe. Miejsca jest wystarczająco z przodu nad głową, jak i na szerokość. Z tyłu także tego miejsca jest sporo. Bagażnik to 505 litrów, co jest dużą wartością jak na taki samochód.
Materiały we wnętrzu są dosyć dobrej jakości. Co do silników, tych silników, może zaczniemy od benzynowych, było sporo. Poczynając od silników trzycylindrowych B37, B38, tutaj silnik 1.5 o mocy 136 koni mechanicznych. Dodatkowo diesel także był oferowany 1.5 oznaczony symbolem 16D, tutaj 116 koni mechanicznych. No i dwulitrowe silniki benzynowe, tutaj tak naprawdę moc od 192 koni mechanicznych do 231 koni mechanicznych w przypadku czterocylindrowych silników. No i diesle 2.0 o mocy od 150 poprzez 190 aż do 231 koni. Najmocniejsze silniki benzynowe, jak i turbo o tej samej mocy, jak i diesle rozpędzały się w okolicach 6,5 sekundy do setki. Najsłabsze w okolicach 10-11 sekund w przypadku diesla. Kompromisem myślę, że są silniki 2.0 benzyniak 192 konie, rozpędzał się w okolicach 7,5 sekundy do setki i dwulitrowy diesel 190-konny 7,9 sekundy do setki. Benzyniaki średnie spalanie w okolicach 6 litrów w przypadku trzycylindrowych silników. Czterocylindrowe 2.0 to już spalanie w okolicach 7-8 litrów średnio, na trasie mniej, w mieście więcej. Diesle zamykają się najczęściej w okolicach 5-6 litrów. Trzycylindrowy diesel nawet poniżej. Co można powiedzieć o zaletach BMW X1 F48? Na pewno duże wnętrze, duży bagażnik, ergonomia, dobre prowadzenie, zawieszenie, ilość miejsca w środku spora jak na gabaryty samochodu. Dosyć dobre wykończenie, materiały, komfort jazdy. Co do wad, tutaj niektórzy narzekają na słabe wyposażenie egzemplarzy najtańszych, duże ceny zakupu i słabe osiągi w przypadku najsłabszych silników. Co do typowych usterek awaryjności, na pewno tutaj trzeba zwrócić uwagę na wszelaką elektronikę, czujniki elektroniczne, elektrykę, instalacje czy wyposażenie, wszystko nam działa. Dodatkowo tutaj były akcje serwisowe z silnikiem diesla.
Z EGR-em, z filtrem cząstek stałych. Tutaj warto na to wszystko zwrócić uwagę. W przypadku diesla także wtryskiwacze, turbosprężarkę. Działanie skrzyni automatycznej, jak ona nam działa. Były także akcje serwisowe na poduszki powietrzne. Także warto tu zwrócić uwagę, czy samochód przeszedł takie akcje serwisowe za poprzedniego właściciela. Poza tym, no tutaj sporo egzemplarzy także krajowych z udokumentowaną przeszłością, serwisem. Najlepiej takie auto kupić od pierwszego właściciela prywatnego z małym przebiegiem. Wtedy będziemy mieli dużo większą pewność jazdy, powiedzmy, i bezawaryjnego użytkowania. Samochody sprowadzane najczęściej niestety są jak nieuszkodzone, to z jakąś dziwną historią serwisową, czy z nieudokumentowaną także przebiegiem. Co do sytuacji rynkowej, tutaj tych samochodów jest sporo na rynku. Tak naprawdę najtańsze egzemplarze zdarzają się oczywiście poniżej 100 tysięcy złotych. Aczkolwiek ja teraz, oglądając te serwisy najpopularniejsze, powiedzmy, postaram się zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Możemy taki samochód kupić zazwyczaj. Jest też sporo samochodów niestety uszkodzonych. W okolicach 70 tysięcy mniej więcej zaczynają się samochody gdzieś tam z przebiegami w okolicach 200, 150, 200 tysięcy. Im młodszy egzemplarz niestety, to cena rośnie. Tak samo samochody z małymi przebiegami, ta cena dosyć szybko rośnie do okolic 100 tysięcy i powyżej, także nie jest to tani samochód w zakupie. Ani też jeżeli będziemy musieli go naprawiać, to niestety też serwis nie będzie taki jak w przypadku popularnych marek. Także podsumowując, ciekawy przedstawiciel SUV-u, segmentów SUV-ów kompaktowych. Dużo ilość miejsca w środku, duży bagażnik, jednostki napędowe sprawdzone, skrzynia automatyczna także tutaj dosyć sprawdzona. Na pewno auto warte rozważenia. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Do następnego odcinka. Pozdrawiam.